Witam Was bardzo serdecznie w nowym roku w cyklu Seks to nie wstyd, który prowadzę wraz z marką LOVA. Jest to pierwsze spotkanie nasze w tym roku i tym bardziej się na nie cieszę, ponieważ stęskniłam się za Wami. No przede wszystkim, drogie dziewczyny, panowie, panie, nie wiem jak chcecie, żeby do Was mówić, ale ja już na samym początku powiedziałam, że na moich social mediach mówimy sobie wszyscy perty, mówcie do mnie Mariola, ci co mnie bardziej kochają mogą do mnie mówić Mary. Chcę, żebyśmy tutaj taką mieli fajną grupę, gdzie rozmawiamy o wszystkim. I rzeczywiście w, w tym cyklu Seks to nie wstyd rozmawiamy o sprawach bardzo intymnych, a za chwilę moim gościem, gościnią będzie Katarzyna Kucewicz, psycholożka. Już z Kasią się łączę. Bym powiedziała rzeczy o samoakceptacji, o samoświadomości w drodze do seksualności. No, gdzie ty jesteś, moja kochana?
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, witam serdecznie, dzień dobry.
Witam cię bardzo. Witam cię bardzo serdecznie w nowym roku i Kasiu, wszystkiego dobrego. Cieszę się, że z nami jesteś, ponieważ tak jakoś wymyśliłam, że nowy rok trzeba rozpocząć od psychologa, psychoterapeuty, no bo któż może nam poradzić <laughs> bardziej jak nie ty w takich sprawach właśnie intymnych, ale też w sprawach psychologicznych. Temat dzisiejszej naszej rozmowy to jest samoakceptacja, samoświadomość. Ja myślę w drodze do seksualności. Ja myślę, że tyle, ile tutaj jest osób, to każdy by troszeczkę inaczej określił, czym jest dla niego, prawda? Samo, samoakceptacja, samoświadomość. Dla mnie to jest troszeczkę taka ucieczka przed stereotypami kulturowymi, przed tym, co nam mówią media, właściwie wpychają nam różne wiadomości i my biedni jak gdyby staramy się podążać za nimi, a w tym nie jesteśmy sobą. Ale czym tak naprawdę z punktu widzenia psycholożki, psychoterapeutki jest ta samoakceptacja i samoświadomość?
E, masz rację, że to jest tak, w ogóle witam Ciebie, Mariolo, i witam wszystkich tutaj Państwa obecnych i życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego w nowym roku. Jestem troszeczkę chora, więc przepraszam za swój anturaż, chociaż cekinowo jesteśmy dzisiaj, widzę, zgrane bardzo.
A wiesz dlaczego się, a wiesz dlaczego chciałam, żebyś założyła cekiny?
E,
Bo dziewczyny, ja chciałam, żebyście błyszczały od wewnątrz, tak jak my dzisiaj tutaj na zewnątrz, żebyście wy przez cały rok błyszczały od wewnątrz.
tak.
I po to są tutaj te spotkania, żeby pomóc wam błyszczeć. No to wracajmy do tematu.
No Właśnie i y, często jest tak, że wbrew pozorom trudno jest nam błyszczeć, bo media zachęcają nas stale do zmieniania siebie. Przez co może być nam trudno zaakceptować siebie, bo skoro ciągle mamy się zmieniać, ciągle mamy się udoskonalać, to idzie za tym przekaz, że pewnie coś jest z nami nie tak. I proszę zauważyć, że bardzo modne jest robienie postanowień noworocznych i takie ciągłe bycie w, w ciągłym procesie zmieniania, w ciągłym procesie udoskonalania, które oczywiście jest fajne, bo dobrze jest rozwijać siebie i dobrze jest stawiać sobie poprzeczki, do których my się wspinamy, ale jest pewne też ryzyko, że będziemy wiecznie z siebie niezadowolone. Dla mnie samoakceptacja, jako dla psychologa, to jest takie wewnętrzne poczucie, że taka jaka jestem, jestem właściwa. To nie znaczy, że osiadam na laurach, to znaczy, że przyjmuję prawdę na swój temat, przyjmuję siebie z równoczesną refleksją, czy chcę zostawić sprawy takie, jakie są, czy chcę je zmieniać. Ale bez...
Zaczekaj, zaczekaj, Kasiu. To znaczy, chodzi o to, że to znaczy, że to nie jest narcyz, prawda, że kocham siebie, prawda, tak jak wyglądam i tak dalej, tylko to jest takie, taka mądra miłość do, do samej siebie.
Mhm. Mhm. Tak, to jest taka mm, miłość do samej siebie, ona jest mądra wtedy, kiedy mm, po pierwsze nie krzywdzi innych, a zwykle nie krzywdzi innych, po drugie mm, jest czułością wobec siebie. Bo nie chodzi o to, żeby się sobą, żeby siedzieć przed lustrem, zachwycać się sobą, kiedy na przykład inni nas krytykują i mówią czasami na przykład zupełnie konstruktywnie, że na przykład powinniśmy się zachowywać, nie wiem, inaczej, być bardziej grzeczne, być bardziej uprzejme. No i chodzi o to, żeby za wszelką cenę pozostawać wierną sobie, nawet jeżeli, jeżeli innym, inni ludzi rani.
Być bufonką.
Tak. Raczej chodzi o to, żeby być wobec siebie w porządku i mieć wobec siebie dużo wrażliwości i czułości. Czyli jeżeli na przykład zdarzy się nam zrobić coś złego, czy zdarzy nam się nawet, nie wiem, źle wyglądać, nie czuć się odpowiednio, to żebyśmy same siebie nie atakowały i żebyśmy też były uważne na swoje potrzeby. Bo samoakceptacja to jest tak naprawdę możliwe, to jest, jest takim stanem możliwym do zrealizowania tylko wtedy, kiedy my wiemy, czego potrzebujemy i potrafimy te swoje potrzeby realizować i o nie dbać.
Zaczekaj, Kasiu, tutaj powiedziałaś bardzo ważną rzecz, że trzeba zwracać na, na siebie uwagę, trochę być takim dla siebie czułym, jak dla innej osoby, prawda? Bo pamiętajmy, że my nie jesteśmy doskonałe i nie chodzi, żeby być doskonałym.
Tak.
Ja uważam w ogóle, że doskonałość jest nudna i fajnie, kiedy jesteśmy w ogóle charakterystyczni, charakterystyczne I, i to jest, no, myślę, że ciekawsze, jak każda z nas jest inna, a nie jesteśmy klonami naszej sąsiadki, koleżanki, siostry, bo często tak jest, że, że dziewczyny chcecie się upodobnić na siłę do drugiej osoby, zarówno fizycznie, jak i psychicznie.
Mhm. Tak.
A odnajdźcie w tym wszystkim siebie. Przemyśl sobie, jaka ty chciałabyś tak na, na, naprawdę być.
Tak.
Czy w dobrym kierunku idę?
W dobrym kierunku idziesz i to jest właśnie mm, bardzo ważne na początek roku, prawda? Kiedy my em, stoimy często przed y, takim wi- taką wizją tak zwanych postanowień noworocznych, nie? Że bardzo często ja mówię o tym, że jeżeli już robisz postanowienia noworoczne, to dopasuj je trochę do, do swojego stylu życia i do tego, czego ty chcesz. Nie rób, nie miej takich postanowień, jakie ma koleżanka, nie miej takich postanowień, jakie ktoś ci mówi, że powinnaś mieć, tak, ktoś ci nakazuje, że powinnaś robić coś więcej albo czegoś mniej, tylko pomyśl, jak ty byś chciała, co byłoby dla ciebie fajne, nie co robią wszyscy dookoła, tak, wszyscy idą na jogę, to ja też, a może na przykład inna aktywność będzie dla ciebie odpowiednia, prawda, może
Bardzo ważne jest to, co powiedziałaś właśnie, żeby wybierać to, co dla ciebie jest najlepsze i pozwolić sobie, myślę, w tym wszystkim na odrobinę tej niedoskonałości, ponieważ nikt z nas nie ma doskonałego ciała i trudno, żebyśmy obarczały się winą na przykład, że mamy krzywe nogi.
tak.
No, nóg się nie da naprostować, jak wiemy, że to, co jest do zmiany i chcecie zmienić, to oczywiście no, warto nad tym popracować, no bo jednak ta, ta, taka, takie kształcenie czy praca nad sobą jest, myślę, że niezwykle ważna, ale żebyśmy nie przejmowały się rzeczami, których no, nie da się zmienić, żebyśmy też pozwalały sobie na chwilę słabości, że na przykład dzisiaj jestem leniwa, dzisiaj mi się nic nie chce, no to dajmy sobie tą szansę poleniuchować sobie.
Mhm. Tak. Oczywiście, no i jak tak mówisz, to mi się przypomina to, to takie ważne zdanie, że jeżeli się, jeżeli, że, że nie warto się martwić, bo jeżeli możesz coś zrobić, no to się nie martw, bo możesz coś zrobić, tak? Jeżeli nie, nie martw się tym, że na przykład, nie wiem, ważysz za dużo, no bo możesz coś z tym zrobić teoretycznie, no rzadko kiedy, oczywiście czasem się nie da, ale Ale często da się. Natomiast jeżeli się nie da, to też się nie martw, no bo nie da się i koniec, i po prostu pójść to wolno. Pewnych rzeczy nie da się przeskoczyć, jak powiedziałaś, jeżeli mamy na przykład ciężkie choroby metaboliczne, no to trudniej nam schudnąć. Jeżeli mamy te nogi nie tak ładne, jakbyśmy chciały, no to są takie, jakie są, tak? Czy jeżeli mamy rzadkie włosy, to mamy rzadkie włosy i już. Natomiast, natomiast y, Jeżeli nie możemy czegoś zrobić, to właśnie samoakceptacja polega na tym, że my puszczamy to wolno, że tak jakbyśmy otwierały dłonie i mówiły, niech to leci, niech to płynie, niech to, niech to ode mnie odchodzi, nie będę się tym zadręczała. Ja mam też taką dewizę życiową, że jeżeli, że jeżeli jest coś, czego po prostu nie mogę już dalej zrobić, to puszczam to wolno, puszczam i, i skupiam się na tych rzeczach, na które mam wpływ. I to jest, myślę, bardzo, bardzo istotne we wszystkich obszarach życia.
No właśnie, bo często jest też tak, myślę, Kasiu, że my jak gdyby dewaluujemy te rzeczy, które są, mogą być ważniejsze od, od na przykład tego wyglądu zewnętrznego, prawda?
Tak.
Bo dla kobiet często ważny jest ten wygląd zewnętrzny, a pamiętajmy, że piękno to nie tylko wygląd zewnętrzny. Piękno to jest ten środek i dlatego chcemy, żeby się błyszczały nie tak jak my dzisiaj na zewnątrz w tych cekinach, bo żeśmy przekornie założyły te cekiny, żeby, ale żebyśmy skupiły się na tym błyszczeniu od wewnątrz. A czym się różni, powiedz mi, samoakceptacja od samoświadomości?
O, samoświadomość <coughs> nie musi iść w parze z samoakceptacją, choć dobrze jak idzie. Samoświadomość to jest, to jest tak jak sama nazwa wskazuje, rozumienie siebie. Rozumienie, dlaczego zachowuję się tak, jak się zachowuję, dlaczego dokonuję takich wyborów. Samoświadomość jest bardzo ważnym elementem samoakceptacji, bo pozwala nam jakby realnie oceniać rzeczywistość, a nie być taką osobą, która składa się tak naprawdę, której osobowość, czy której na przykład zdanie składa się z różnych opinii innych ludzi. Czyli, czyli osoba, która jest samoświadoma, wie kim jest i wtedy na przykład nie obchodzi jej to, że koleżanki czy ktoś w internecie jej napisał, jesteś beznadziejna, bo ty wiesz, kim jesteś i takie opinie, że jesteś beznadziejna, nie trafiają do ciebie, bo wiesz, kim jesteś. Kiedy osoba ma samoświadomość, to różne czasami komentarze niewybredne, czy takie, czy kłótnie nie ranią jej aż tak mocno, bo ona wie, kim jest.
Bardzo dobrze powiedziałaś, zaraz, zaraz muszę tu przerwać, dlatego nie piszcie na mój temat głupot, bo często <laughs> piszecie tutaj i myślicie, niektórzy oczywiście, jest was na szczęście niewielu, że mnie w jakiś sposób zranicie.
Mhm.
Otóż mnie nie ranicie, tylko pokazujecie swoją głupotę i, i, i jacy mali jesteście w tym wszyscy, wszystkim tych, ci, którzy tak piszą. Bo często to, co powiedziałaś, Kasiu, ludzie, którzy piszą, myślą, że na siłę ciebie zmienią. Rób tak, mi mówią, rób tak, masz to robić na tym Instagramie.
Tak.
To jest mój Instagram, to są moje social media i ja robię to, co chcę, a wy, którzy tutaj jesteście, ja was kocham, ale ci, którzy mnie nie kochają, też nie muszą tutaj być, bo przecież to jest zrozumiałe, że nie wszyscy musicie mnie kochać i ja też nie muszę was wszystkich kochać.
Mhm.
To jest po prostu życie.
Oczywiście.
Byłoby to dziwne, gdybyśmy się wszyscy kochali wzajemnie. Może coś wam się nie podobać, ale myślę, że takie ataki na drugą osobę, czy na mnie, czy na inne, czy też na koleżanki, bo to się może grać, odbywać nie tylko w gronie osób tak zwanych medialnych, tylko też w gronach tak, tak zwanych prywatnych, tak, no name, gdzie również niepotrzebnie się atakować. Lepiej po prostu zrezygnować z jakiejś przyjaźni, niż po prostu zatruwać tej drugiej osobie życie. Więc ja myślę, że ja takiemu hejtowi w ogóle mówię nie i muszę ci powiedzieć, że jako osoba medialna, jak byłam młodą dziewczyną oczywiście, to trochę się przejmowałam, ale tak naprawdę sport mi dał tak, tak zwaną pewność siebie wewnętrzną i tą taką akceptację. Zawsze trenerka mówiła mi, jesteś najlepsza, nawet jak ci coś nie wyjdzie, to dalej jesteś najlepsza, ale no, w życiu czasami nie wychodzi. I ja bym chciała, żebyście też sobie dzisiaj powiedzieli, że jesteście dziewczyny najlepsze, fantastyczne.
Mhm.
Czasami coś w życiu nie wychodzi, to co Kasia mówi, dajmy sobie tą przestrzeń, że dzisiaj nie wyszło, a może jutro wyjdzie lepiej.
Tak. To jest super ważne to, co mówisz, że żeby jeżeli nawet chcemy coś zmienić w swoim życiu, jeżeli nawet chcemy wprowadzić postanowienia noworoczne do swojego życia, na, w różnych obszarach życia, to żebyśmy nie wychodziły z tego, że muszę coś zmienić, bo jestem beznadziejna. Tylko muszę coś zmienić, tylko chcę coś zmienić z miłości do siebie. Z miłości do siebie na przykład chcę popracować nad swoją seksualnością, tak? Z miłości do siebie chcę popracować nad swoją e, kobiecością, że chcę się czuć bardziej kobiecą. Z miłości do siebie, a nie dlatego, że siebie nie lubię, a nie dlatego, że mam do siebie pretensje. Ja mm, dwa lata temu rozpoczęłam walkę z otyłością y, i wychodziłam też wtedy z takiego poczucia, że robię to z miłości do siebie. Nie dlatego, że nienawidzę swojego ciała, tylko dlatego, że z miłości do siebie chcę o to ciało zadbać. I zawsze to powtarzam, że wychodzą tylko nam te postanowienia, które są podszyte właśnie taką samoakceptacją, tak jak mówimy, i miłością do siebie, i taką życzliwością do siebie, a nie, nie są jadowite, nie są takim, taką presją, że teraz muszę, bo tak siebie nienawidzę, że muszę w ten rok wejść i całą siebie wymazać i ułożyć na nowo. Nie, to takie, takie, taka postawa, ona bardzo szybko nas gasi. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz.
I bardzo, bardzo działa destrukcyjnie.
Czy się...
Więc Kasiu, więc teraz wracając do takiego naszego głównego tematu, bo jesteśmy w temacie to nie wstyd i no, krążymy jak gdyby na, na różnych płaszczyznach, na różnych polach, ale wracamy do tego tematu, do tej seksualności w tej chwili.
Mhm.
Jak jest z tą samoakceptacją i z tą samoświadomością? Jak ona nam może pomóc w tej takim dobrym spełnieniu?
No, jeżeli samo akceptujemy siebie, to na pewno <clears throat> te, ta cała intymność jest, jest dla nas źródłem większej przyjemności i otwartości. Jakby nie lubiąc siebie, nie mając, nie znając siebie, nie rozumiejąc siebie, kiedy my jesteśmy zamknięte na siebie, to bardzo ciężko nam jest otworzyć się w tak intymnej sferze jak seksualność, bo seksualność wymaga nie, wcale nie przede wszystkim kontaktu z drugim człowiekiem, tylko ze sobą. Seksualność to jest historia o nas, to nie jest, to nie jest tylko akt um, relacyjny z, drugi, z drugim człowiekiem, ale to jest przede wszystkim um, historia o tym, na ile ja siebie znam, na ile ja siebie e, rozumiem, na ile ja rozumiem swoje potrzeby, na ile ja potrafię zaspokajać swoje potrzeby. I ja mam takie wrażenie, że jeżeli chodzi o seksualność, że i tak jest coraz lepiej, i tak kobiety coraz lepiej tą seksualność swoją znają, rozumieją, no ale wciąż jeszcze my często mm, nie chcemy eksplorować tego tematu i tak naprawdę nie rozumiemy, czego chcemy i nie mamy tej samoświadomości.
A dlaczego A dlaczego my nie chcemy?
Coś nam się wydaje
Jak uważasz? Czy to wynika właśnie z tej naszej kultury, o której powiedziałam na początku?
ze stereotypów. Tak. Myślę, że z kultury, że nam się wydaje, że nie wypada być aż tak zainteresowaną, że, że no, jakby która kobieta się tak naprawdę tak mocno interesuje seksem, że część kobiet ma takie poczucie, że przyzwoita dziewczyna nie aż tak bardzo nie interesuje się seksem.
I nie mówi o seksie.
Tak, tak.
To bzdura.
I, i nie mówi, i nie myśli aż tak często i nie szuka rozwiązań, nie? Że, że przyzwoita dziewczyna to tak um, lubi seks w sposób umiarkowany. Ale to są ogromne stereotypy i one nie są prawdziwe. Bo prawda jest taka, że to jest bardzo, bardzo różnie i są kobiety, które mają wysokie libido i potrzebują się dowiedzieć i właśnie dobrze, żeby za tym szły, ale też mogą być takie kobiety, które mają przeciętne libido albo którym libido się zmieniło i też nie muszą na siłę tej swojej seksualności rozkręcać, jeżeli na przykład wcale tego nie chcą. Bo też z drugiej strony...
No tak, ale jak ja zawsze mówię, że do tanga trzeba dwojga i jeśli partner oczywiście ma takie potrzeby, to warto mu wyjść naprzeciw, a my Wam też wychodzimy naprzeciw i, i zajrzyjcie na stronę LOVA i zobaczycie różne fajne produkty, które pomogą Wam właśnie rozkręcić to libido.
Mhm. Tak.
Zresztą przeczytajcie mój post koniecznie, który będzie pod zapisanym tutaj live'em, a ja jutro obiecuję, że też pokażę nowości Wam z tego tematu. Ale powiedz mi, Jak, jak właśnie powiedziałaś o tej samoakceptacji i świadomości w kontekście seksualności i absolutnie obalamy to zdanie, że kobieta porządna nie mówi, prawda, nie chce seksu, gdzieś nie myśli o seksie. Nie wiem, czy widzieliście, ale myślę, że wszyscy widzieli ten film Seks w Wielkim Mieście, gdzie dziewczyny bardzo porządne, <laughs> dziewczyny spełnione zawodowo poszukiwały miłości i właśnie to było fajne, że w tym swoim gronie bardzo otwarcie mówiły o sprawach seksualnych, bo dzięki takiej otwartości możemy te sprawy intymne przeżywać lepiej, mocniej, możemy też się czegoś nauczyć.
Tak, i, i, i ja myślę, że, że wszystkim kobietom życzę takich przyjaciółek, jak te przyjaciółki z seksu w Wielkim Mieście, które są tak otwarte i gotowe do tego, żeby rozmawiać ze sobą na te tematy związane z naszą seksualnością, z naszymi potrzebami seksualnymi, z orgazmami, z trudnościami, jakie mogą nas spotkać w tej materii. No niemniej wiem, że wcale nierzadko tak nie jest, że, że my często się jakby z przyjaciółkami wcale nie poruszamy tych tematów y, związanych z seksem, że one jakoś tak nas, jakoś nam się często wydaje, że no jeszcze się wstydzimy po prostu często, że, że teoretycznie uwielbiamy seks w wielkim mieście i tego rodzaju programy i też lubimy książki e, dotyczące seksualności, one cieszą się bardzo dużym powodzeniem, też te treści związane z rozwijaniem seksualności też e, my kobiety to czytamy, ale wciąż mam wrażenie, że rozmawianie takie wprost i samo już używanie specy- nazw y, swoich części ciała, już nie mówiąc o, o, o różnego rodzaju aktywnościach seksualnych, to to już nas może bardzo y, być dla nas y, wyzwaniem sporym. I oczywiście y, warto jest, myślę, śledzić różnego rodzaju kampanie, te, które właśnie pokazują tą pozytywną stronę seksualności i które pokazują, że warto jest rozwijać seksualność jako po prostu kompetencję, jako jedną z kompetencji, tak jak rozwijamy swoją inteligencję, swój intelekt czytając książki, tak swoją seksualność też możemy tę kompetencję rozwijać, warto, warto to robić.
I właśnie i tutaj kolejne pytanie do takiej inteligencji seksualnej. Jest chyba taka książka, która, która mówi, że to sexy to mamy w głowie, prawda?
Mhm. Mhm.
To absolutnie każda ma z nas w głowie, prawda?
Tak.
Znaczy nie każda, ale właśnie chcemy, żeby każda <laughs> to miała. Bo to jest fajne, bo to jest fajne i żebyśmy się tego, krótko mówiąc, absolutnie nie bały.
Mhm.
Czym jest ta właśnie ta inteligencja seksualna?
No to jest inteligencja seksualna, to jest taka <coughs> świadomość swoich potrzeb. Po pierwsze, świadomość swoich pragnień, świadomość swoich potrzeb, znajomość swojego ciała, znajomość, rozumienie swojego ciała, ale też i rozumienie tego, czego chce druga strona, rozumienie sygnałów wydawanych przez drugą stronę. To jest um, inteligencja seksualna jest też często połączona z taką umiejętnością komunikacji, że osoba potrafi być uwodząca, ale też się uwodzić w sposób nienachalny, w sposób dostosowany do drugiej strony. Osoby inteligentne seksualnie tak naprawdę potrafią tworzyć pewien taki klimat w zależności od partnera seksualnego. Potrafią się gdzieś w, w różnych sytuacjach intymnych odnajdywać. I nie jest to tak, że ta inteligencja, tak jak z każdą inteligencją, że ona, że mamy jakiś stały poziom, stały iloraz inteligencji i on już jest niezmieniony, tak? Że można powiedzieć, a ja tego nie mam, więc ktoś tam to ma, ja nie mam i koniec. Nie, okazuje się,
I można się jak gdyby wyuczyć. Ja myślę, że to wyuczenie też wynika ze znajomości wiedzy na temat, na temat ciała i na temat wszystkiego, co wiąże się.
można. Funkcjonowanie naszego mózgu, tak, że tak, dokładnie, że my jesteśmy w stanie.
No, tak, żebyśmy po prostu się tego uczyli. Słuchajcie, to powinien być przedmiot, więc pozdrawiamy tutaj Anię Rubi, która też walczy na innych po, po, poziomach właśnie o tą seksualność.
Tak,
My tutaj mówimy już o osobach zaawansowanych, o, o, o dojrzałości, kierujemy tutaj te rozmowy do osób dojrzałych, ale to jest bardzo ważne już na wszystkich poziomach, żeby tłumaczyć, czym to tak naprawdę jest, żeby, żeby krótko mówiąc, nasz partner nie był dzikusem albo nasza partnerka nie była dzikusem w tej materii, no bo potem jak gdyby no, następują jakby różne problemy, z którymi pewno pary zgłaszają do ciebie.
tak. Znaczy, na pewno waż, ważne jest to, żeby, ważne jest to, żeby każdy jakby był taki, jaki chce być i że żeby pamiętać o tym, że po pierwsze należy podążać za sobą i za tym, czego my potrzebujemy. I też znowu, jeżeli mamy taki moment w życiu, że jesteśmy na przykład po menopauzie, spadło nam libido, to nie musimy na siłę rozwijać tej seksualności, jeżeli nie mamy tak na to ochoty, bo na przykład partner by sobie tego życzył. Że warto jest jednak stawiać te granice i, i robić, rozwijać te kompetencje wtedy, kiedy mamy na to ochotę. Ale często jest z drugiej strony tak, że właśnie kobiety rozwijają tą swoją seksualność właśnie później. Bo to też czasami ze mną rozmawiają kobiety i mówią, że a już jestem za stara na rozwijanie swojego potencjału seksualnego, bo mam powiedzmy pięćdziesiąt lat, a w moim poczuciu to jest super wiek właśnie do tego, jak już masz wszystko inne, dużo rzeczy pozałatwianych.
Kasia, co ty gadasz? Ja mam sześćdziesiąt i w ogóle tak nie myślę. Kto tak powiedział, że w wieku pięćdziesięciu lat już za stary?
No właśnie. <clears throat> Ja myślę, że w każdym wieku my możemy mieć E, możemy być, możemy praktykować nowe rzeczy i być, e, i być po raz pierwszy, nie wiem, mieć, przeżywać wielokrotne orgazmy i tak dalej, i tak dalej. I jak najbardziej myślę, że warto jest jakby w tą stronę iść, żeby się nie wstydzić.
To ja powiem coś z perspektywy dojrzałej kobiety, bo jesteś młodą kobietą, że mimo, że jestem dojrzałą kobietą, to jak gdyby ten apetyt na seks przez cały czas jest i uważam, że po to tutaj na ten temat rozmawiamy, bo rozmawiając ze swoimi rówieśniczkami, doszłam do wniosku, no, że nie wszystkie mają taki apetyt na seks jak ja. U mnie to, co ciągle powtarzam, wynika ze sportu, bo sportowcy zawsze tak jakoś było, że mieli tą większą potencję, większą ochotę, ale dzisiaj na naszym rynku jest tak dużo właśnie produktów, żeby to rozwijać. Też powiedziałaś, że jeśli mężczyzna chce, to ty nie musisz chcieć. Ja myślę, że właśnie po to jesteśmy parą, żebyśmy na ten temat rozmawiali.
Mhm.
I oczywiście, że jeśli jest jakaś taka bariera, której nie możemy przekroczyć, bo są kobiety, które w ogóle nie współżyją. Ja znam też historie takich, które nie współżyły już po urodzeniu dziecka do końca życia ze swoim partnerem, no ale wtedy no, musiały się też pogodzić, że partner miał inną partnerkę jak gdyby do tych spraw, dlatego że on chciał współżyć i kochając kobietę, z którą był, no, szanował, że ona nie chce, ale ona musiała wtedy uszanować to, że on chce.
Mhm.
Więc to są takie rozwiązania czasami bardzo trudne, więc ja jednak bym zachęcała do tego, żebyśmy dużo na ten temat czytali, żebyśmy sprawdzali to, co jest na rynku, żebyśmy pomagali sobie psychicznie, bo jednak warto, żeby to się jednak od, od, odbywało wszystko w naszej alkowie, a nie gdzieś tam poza i żebyśmy, krótko mówiąc, byli w tym szczęśliwi, tak?
Mhm. Tak.
No ale przede wszystkim musicie tego chcieć i musicie być szczęśliwe, szczęśliwi w tym wszystkim. Kasiu, czy, bo już nasza rozmowa jak zwykle, która mogłaby trwać godzinami, dobiega końca. Czy chciałabyś podsumować, co takiego najważniejszego jest tej samoakceptacji, samoświadomości w drodze do pięknego, spełnionego seksu, seksualności?
Ja myślę, że najważniejsze jest to, żeby właśnie, jeżeli już myśla, myślicie Państwo nad y, tworzeniem postanowień noworocznych, to żeby one oscylowały wokół y, przyjemności, a nie były jakąś presją, żebyście uczyli się akceptować swoje ciało, bo im bardziej my lubimy swoje ciało, tym lepiej i lepszy i przyjemniejszy jest seks i dla nas, i dla naszych partnerów. Nasi partnerzy czy partnerki bardzo zyskują i mają dużo dużo więcej satysfakcji, kiedy widzą, że my się ze sobą czujemy dobrze, bo my wtedy jesteśmy dużo fajniejsze w tej e, intymności, więc warto jest e, uczyć się akceptacji siebie, a nie z lupą wyszukiwać w sobie jakichś niedoskonałości i postanowienia e, składać, że musimy właśnie zmienić siebie, a nie e, zostawać czym jest. Zmieniajmy siebie, ale równocześnie uczmy się, że to, jakie jesteśmy na dzisiaj, na tego, na ten początek stycznia, to jest i tak już super. To jest, wychodzimy z wysokiego pułapu i, i cieszmy się. I ja myślę, że też chciałam życzyć też Państwu tutaj z okazji właśnie Nowego Roku też umiejętności cieszenia się z tej bliskości, eksplorowania jej, bo to jest wspaniały obszar do, do poznawania się z partnerem. Nieważne, czy jesteśmy ze sobą dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści czy czterdzieści lat, to zawsze można tutaj się cudownie ze sobą komunikować. Pamiętajcie, że seks to jest komunikacja i że warto jest tak jak tak często jak rozmawiamy ze swoimi partnerami, tak właśnie komunikować się, rozmawiać poprzez wzajemną bliskość i intymność. To bardzo dobrze wpływa na relacje.
A ja Wam życzę, kochani, właśnie tej fajnej rozmowy, do której zachęcam. Ci, którzy mnie znają, moi przyjaciele wiedzą, że ja lubię rozmawiać i myślę, że mój trzydziestopięcioletni związek przetrwał właśnie dlatego, że kochamy z sobą rozmawiać i rozmawiamy z sobą o, o wszystkim, o tych rzeczach intymnych też, że staram się to, co powiedziałam na początku, błyszczeć od wewnątrz przede wszystkim, pokazywać każdego dnia, że jestem zadowolona, szczęśliwa, ale pozwalać sobie też czasami na takie chwile słabości, bo to jest ważne i żebyśmy szanowali się wzajemnie, że takie momenty też słabe u nas mogą zaistnieć i nie krytykujmy się wzajemnie. Także życzę Wam, aha, i jeszcze na koniec takie zadanie, bo dzisiaj napisałam rano o takiej pewności siebie. Napiszcie, kochani, trzydzieści pozytywnych cech na swój temat. Za co lubicie siebie? Co takiego fajnego macie, a macie, przypuszczam, więcej niż trzydzieści cech. Niech to takie będzie zadanie. Do zobaczenia, kochani, a jutro o nowościach LOVA. Ściskam Was mocno, a Tobie dziękuję. Jeszcze raz życzę szczęśliwego nowego roku i zdrowia, Kasiuńka, żebyśmy następnym razem mieli Cię w jeszcze większej formie.
Dziękuję.
Pa, pa, zdrówka.
Tak, zdecydowanie. Trzymajcie się Państwo. Dziękuję Ci bardzo, Mariola. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa, pa.